Czy zdajesz sobie sprawę, że większość naszych ludzkich działań to jest miotanie się między potrzebą przynależności a autonomią? Czyli między potrzebą bycia akceptowanym, przyjętym, między przynależnością do grupy a życiem po swojemu? Nazywam się Joanna Sławińska i budzę kobiety do wolności. Moją misją jest, żeby kobiety żyły po swojemu. I dzisiaj opowiem Ci właśnie o tym, jak tu poruszać się między tymi dwoma bardzo ważnymi potrzebami, nie zatracać siebie, nie płacić za dużych kosztów i opowiem Ci o klubie Grzeczna już byłaś, którego edycja wkrótce rusza i który jest takim miejscem, gdzie jest zarówno to i to. I teraz popatrz, gdy rodzi się małe dziecko, ono jest całkowicie zależne od swoich rodziców. Ono ma gdzieś w mózgu, w pniu mózgu instynkt przetrwania, który mówi: bez rodziców umrzesz. Jeżeli rodzice cię odrzucą, umrzesz. Malutkie dziecko więc instynktownie chce przynależeć, bo wie, że nie przetrwa samo. I tak jest u wszystkich ssaków. Rodzi się maleńki kotek czy maleńki piesek, on od razu pełznie do tej mamy, do cycka i chce po prostu przy niej być, bo bez tego nie przeżyje. Mały ssak, jakim jest człowiek, robi to samo. I później, gdy wzrastamy, mamy pół roku, rok, zaczynamy stawiać pierwsze kroki, cały czas mamy bardzo silny ten instynkt przetrwania, czyli to, że potrzebujemy przynależeć, potrzebujemy być przyjęci przez grupę, czyli w tym przypadku przede wszystkim przez swoich rodziców czy opiekunów. Ale już wtedy powoli zaczyna się pojawiać potrzeba autonomii. No bo to dziecko najpierw raczkując już nie jest cały czas przy mamie, przy cycku, tylko gdzieś tam, gdzieś zaczyna uciekać, gdzieś próbuje eksplorować świat, gdzieś chce być samodzielne. No i później ten proces w naturalny sposób idzie do przodu coraz bardziej. I u zwierząt po prostu w pewnym momencie rodzice przestają karmić, odcinają się, wręcz czasami wyrzucają swoje dzieci z gniazda, żeby one podjęły samodzielne życie, czyli jakby przechodzą całkowicie do tego, mają być samodzielne. U człowieka wygląda to trochę inaczej, bo niby my jako rodzice wiemy, że mamy wychowywać dziecko dla świata, dlatego żeby sobie radziło, ale niestety poprzez różne nasze wzorce rodzinne, rodowe, o których zaraz powiem, nie pozwalamy dziecku pójść do tej samodzielności często. Robimy to czasem świadomie, czasem nieświadomie. To są te wszystkie momenty, kiedy ja wiem lepiej, ja zrobię za ciebie, nie, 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 świat jest niebezpieczny, ty się nie oddalaj, nie idź do kotka, bo cię podrapie i tak dalej. Czyli od dziecka nasza naturalna potrzeba autonomii jest tłumiona. I jeżeli rodzice są lękowi, zwłaszcza matka, tak? Czyli świat jest groźny, a ty się lepiej mnie trzymaj, bo po prostu wszystko jest straszne, tak? Albo z kolei rodzice nie mają poczucia własnej wartości, nie wierzą w siebie, w związku z tym nie wyrabiają też tej cechy u dziecka, a wręcz ją tłumią, bo małe dziecko przecież ma naturalną wiarę w siebie, że nawet jak potknie się 50 razy, to i tak będzie uczyło się chodzić. Więc jeżeli to zostaje zniszczone po prostu i dziecko słyszy, że jest nie takie, że jest do niczego, że sobie nie poradzi, przestaje wierzyć, że ono może pójść po swoje. Czyli poprzez różne wzorce często rodzice, jakby dziecko zaczyna iść w tę stronę, a rodzice cofają je z powrotem do tej przynależności. I teraz przyjrzyjmy się temu słowu. Zobaczcie. Przynależność. Przy, no to być przy kimś, być przy sobie albo przy innych, przy rodzicach albo przy sobie. Ale zobaczcie na słowo należność. Mnie to niedawno, kiedy przyglądałam się temu, niezwykle uderzyło. Należność kojarzy się z płaceniem. Należność to koszt. Komuś jesteśmy coś winni. I teraz zobacz, my jako dzieci, a później dorośli, uczymy się, że musimy zapłacić za bycie przy kimś, żeby ktoś nas przyjął, żeby ktoś nas chciał, żeby ktoś nas akceptował, musimy zapłacić samodzielnością, niezależnością, autonomią, życiem w zgodzie ze sobą. Czujesz ciężar tego? Czujesz, jakie to jest wielkie, ciężkie i trudne?
Że to jest taka jakby trochę transakcja, no należność wiąże się z transakcją, czyli to jest taka transakcja. My cię będziemy chcieli, my ci damy jeść, my się tobą zaopiekujemy, my cię zaakceptujemy. I ta naturalna potrzeba przynależności dziecka, żeby było przyjęte i chciane, zaczyna być okupione tym, co trzeba zapłacić, czyli rezygnacją z siebie, rezygnacją z zrobienia rzeczy po swojemu, z eksplorowania świata. W różnych rodzinach oczywiście to inaczej trochę wygląda. Tak? W jednych rodzinach to będzie, jak ktoś złośnicą, nie wolno ci się złościć, bo dziewczynki się nie złością, bo to brzydko. W innych rodzinach to będzie przynoszenie świadectwa z paskiem, tak? Czyli bycia najlepszą uczennicą, żeby rodzice czuli, że mogą się córeczką pochwalić. W każdej rodzinie to jest coś innego, ale zawsze jest to należność. I teraz, gdy jesteśmy już dorosłe, to możemy oczywiście dalej tak żyć, albo możemy patrzeć na to, czy ta transakcja jest opłacalna. Jeżeli już jesteśmy na mówieniu o transakcjach. Czyli czy ta transakcja jest opłacalna dla nas, czy koszty nie są zbyt duże. I my często tych kosztów nie widzimy. A te koszty to smutek, depresja, choroby autoimmunologiczne, to poczucie wypalenia, brak sensu życia, no bo jak możesz mieć sens życia, jak nie żyjesz swoim życiem? Jak żyjesz życiem, które ci wpojono, które ci społeczeństwo narzuciło, czy rodzina, rodzice, bo tak trzeba, bo tak należy, bo tak wypada, no przecież trzeba mieć rodzinę, trzeba mieć dzieci, trzeba pracować, trzeba, nie wiem, gromadzić. Trzeba wyjeżdżać 2 razy w roku na wakacje, tylko z mężem, no przecież sama nie możesz pojechać. Jak to z koleżankami chcesz wyjechać? A dzieci? I tak dalej. Czyli to wszystko, co musimy poświęcić, żeby się czuć przynależne. I często naprawdę jest to bardzo wysoka cena. Widzę to po dziewczynach, po kobietach, które trafiają do mnie na warsztaty, na sesje indywidualne. Jaką wysoką cenę płacimy za to poczucie przynależności, że nasza rodzina, nasz ród, czy społeczeństwo nawet nas nie odrzuci, nie wystawi poza nawias, bo to jest pierwotna potrzeba człowieka. Jak żyliśmy w plemionach wieki temu, setki lat temu, to wystawienie, jakby wyrzucenie poza plemię oznaczało śmierć.
I mimo, że my dziś tak nie żyjemy, mimo, że mamy swoje pieniądze już dzisiaj, mimo, że nasze życie nie zależy od tego, czy ktoś nas będzie lubił, czy nie, to działamy dalej tak samo. I teraz po pierwsze trzeba to zobaczyć. Musisz zobaczyć, czym płacisz za złudne poczucie przynależności. Bo zobacz, złudne dlatego, że ono jest dopóki ty jesteś taka, jak inni chcą. Dopóki robisz rzeczy, których sobie inni życzą. Więc to jest złudne poczucie przynależności, za które zobacz, czym płacisz. Swoimi marzeniami, swoimi potrzebami, swoimi pragnieniami, byciem w zgodzie ze sobą, czasem dla siebie, odpoczynkiem. Ty sama wiesz to najlepiej. I zobaczenie tego nie będzie łatwe. Na pewno nie. Natomiast tak jak we wszystkich rzeczach, które robimy, a zwłaszcza transakcjach, jeżeli na danej transakcji tylko tracimy, bo wszystko w życiu ma swoją cenę, wszystko. Jeżeli tylko tracisz, to pytanie, czy warto i czy dalej tak chcesz. To jest tylko twoja decyzja. I teraz chciałabym cię zaprosić do zupełnie innego spojrzenia na to słowo, bo nasz mózg, nasz pień mózgu czyta świat za pomocą słów. I teraz warto by było, żeby pokazać mu, temu mózgowi, inne czytanie tego słowa. Przy kim naprawdę chcesz być? Przy kim? Czy przy swoich krewnych, którzy żyją w zupełnie inny sposób niż ty chcesz być? Czy przy matce, która tak naprawdę nie jest szczęśliwą kobietą? Czy przy ojcu, siostrze, którzy uważają, że ważna tylko praca od do, pójście do supermarketu, kupienie śmieciowego jedzenia, a ty od lat żyjesz zupełnie inaczej. Czy chcesz być przynależna do ludzi, którzy uważają, że to, co ksiądz powie w kościele, to jest święte i to jest jedyna prawda, a ty od lat żyjesz inaczej. Cokolwiek to będzie, zastanów się, przy kim chcesz być. Bo teraz, gdybyś spojrzała na to inaczej i postanowiła w tym momencie, że chcesz być przy sobie, Spojrzenie na to słowo się zmienia. I gdybyś odpowiedziała, do kogo chcesz należeć? Czy chcesz należeć do swojej rodziny pochodzenia? Oczywiście. Dawaj im szacunek za to, że dali ci życie. Jeżeli potrzebują pomocy czy opieki i czujesz, że to jest w zgodzie ze sobą, rób to. Ja nie mówię, że masz się oddzielać, ale do kogo chcesz należeć? Może chcesz należeć do siebie. Może stwierdzasz, że albo nie stwierdzasz, może zaczynasz czuć, że to jest jedyne trwałe. Bo jeżeli sprzedajesz siebie za iluzoryczną przynależność do rodu czy do rodziny, ale nie jesteś sobą, a jak zaczniesz być sobą, to oni cię i tak odrzucą, to może zamienisz to na to, żeby być przy sobie i należeć do siebie. I to będzie z tobą już na zawsze. Jeżeli będziesz należeć do siebie, to twoje życie należy do ciebie, twoje decyzje należą do ciebie. Twoje wybory są twoje. Oczywiście możesz ponosić ich konsekwencje, ale one będą twoje. Poczuj, jakby to było należeć do siebie. Prowadzę takie procesy z dziewczynami na mojej akademii, bardzo głębokie przyglądanie się. I nagle jest taka ulga. Ja należę do siebie, ja chcę stać przy sobie, czyli podążać za tym, co jest w zgodzie ze mną, za tym, co ja czuję, za tym, co jest dla mnie ważne. Bo to, co ważne dla tych innych, nie musi być ważne dla mnie. To jest suma codziennych wyborów, jakie podejmujesz. Czy spełnisz cudze oczekiwania, żeby się dopasować i przynależeć w sposób sztuczny, krótkotrwały, iluzoryczny, żeby ktoś mnie w tym momencie lubił, czy też wybiorę coś, co jest dla mnie ważne i będę budować swoje bycie przy sobie, swoje czucie siebie. Aż mam ciary teraz, jak to mówię, bo to powoduje, że my wzrastamy, że my mamy to poczucie bezpieczeństwa w sobie. To jest wolność. To jest ta wolność, do której ja budzę kobiety. Jestem przy sobie, działam w zgodzie ze sobą. To nie chodzi o to, żeby innych krzywdzić, nie szanować, bo często takie rzeczy się też nam odpalają. Zupełnie nie, ale to znaczy, żeby szanować najpierw siebie.
To, co ja czuję, to, co jest dla mnie ważne, to, na co się zgadzam lub nie, gdzie są moje granice. I wtedy, jeżeli ty masz tu poczucie bezpieczeństwa, ty nie musisz się sprzedawać. Ty nie musisz płacić sobą za akceptację. Ty nie musisz płacić swoim dobrym samopoczuciem, nastrojem, pragnieniami, marzeniami za to, żeby ktoś przez chwilkę był z ciebie zadowolony, jak z małej dziewczyneczki. No grzeczna, grzeczna dziewczynka. Zobacz, jakie to jest wielkie. Tak, nie waham się użyć tego słowa. Zobacz, jakie to jest wielkie, a jednocześnie proste. Być przy sobie i należeć do siebie, bo każdy człowiek tak naprawdę należy tylko do siebie. Bo to ze sobą na bank <laughs> będziesz do końca życia. Czy chcesz więc sprzedać siebie za chwilowe pogłaskanie po główce, powiedzenie grzeczna dziewczynka? Czy jednak uznasz, że to jest za wysoka cena i nie warto? Zwłaszcza, że korzyści z tego płynące są również iluzoryczne, krótkotrwałe i tak naprawdę nieprawdziwe, no bo jeżeli ty się naginasz, dopasowujesz, udajesz i ktoś powie, no dobra, fajna ona jest, no to kogo on tak naprawdę przyjmuje, czy ona? Kogo on tak naprawdę chwali? Kogoś, kto nie istnieje, bo to nie jesteś ty. Natomiast wtedy zaczynamy mieć również dobre relacje z innymi, kiedy zaczynamy być przy sobie i należeć do siebie, bo wtedy żyjemy swoją prawdą i ludzie czują, że jesteśmy prawdziwe i jasno mówimy wtedy, co to mi się nie podoba, to nie, tu już jest stop, na to się zgadzam, na to się nie zgadzam. Ludzie czują naszą prawdę i oni też wtedy nie muszą przy nas udawać. A nam się wydaje, że tam po drugiej stronie to jest w ogóle jakiś nie wiadomo kto i od tej osoby na piedestale będzie zależało, czy ja zostanę przyjęta, czy nie. A tam jest taki sam człowiek jak my, pogubiony ze swoimi wzorcami i tak dalej. Czyli popatrz teraz na tą przynależność, już nie zaciągaj tego wszystkiego ze starych czasów, że plemię, że nie mogę, że odrzucenie, Boże, czarna owca, to ja zginę. Dzisiaj bycie czarną owcą to jest komplement. Jak ktoś ci powie, jesteś czarną owcą albo jesteś egoistką, uśmiechnij się i powiedz, dziękuję nareszcie, nareszcie idę po swoje, nareszcie żyję po swojemu.
Dziś już twoje życie nie zależy od tego, czy cię plemię odrzuci, czy nie. Możesz poszukać innego plemiona. Plemiona, plemienia, plemienia. <laughs> Możesz poszukać innego plemienia. I teraz cię właśnie do tego chcę zaprosić. To jest to, o czym powiedziałam na początku. Z misji, z tej misji budzenia kobiet do wolności stworzyłam klub Grzeczna już byłaś, który prowadzę już w tym momencie od dłuższego czasu, już będzie rok, półtora, 2 lata zaraz. To jest bezpieczna przestrzeń tutaj online, gdzie dla wszystkich racjonalnych umysłów przede wszystkim dostajesz masę, masę wiedzy. Dostaniesz nagrane szkolenia, filmy instruktażowe, jak sobie z czymś poradzić, nie wiem, z opiniami innych na przykład, czy z poczuciem winy. Dostajesz wszystkie nagrania z poprzednich edycji klubu, więc wiedzy cała masa. Dostaniesz nagrane przeze mnie medytacje, które pomagają w tym sięgnięciu głębiej, kim ja właściwie jestem, gdzie jest moja wewnętrzna dziewczynka, czy ja ją przyjmuję, czy ja ją odrzucam, czy ja ciągle chcę zasłużyć. Medytacje, które prowadzą cię do uwalniania traum. Medytacje, które pozwalają ci się oczyścić i uspokoić, albo medytacje mocy, które dają ci power, jak musisz iść na przykład na ważne spotkanie. Ale to, co jest kluczowe, to są nasze spotkania. Raz w miesiącu merytoryczne, spotkanie ze mną na temat wybrany przez Was, tak bardzo, bardzo dokładnie omówione, czy to będzie zdrada, czy poczucie wartości, czy jakikolwiek inny ważny temat dla nas kobiet, poczucie na przykład gorszości ciągłe, albo właśnie to zasługiwanie. I drugie spotkanie w miesiącu jest na Zoomie, wtedy się już widzimy i słyszymy, są pytania, odpowiedzi i omawiamy przypadki każdej z Was. Tak? Jestem z takim problemem. Przyglądamy się temu z różnych stron. Czyli dostajesz oczywiście wiedzę, ale przede wszystkim dostajesz wspólnotę, właśnie tę przynależność, bo masz przynależeć do siebie, ale masz też poczucie, że jesteś w gronie kobiet, które patrzą i myślą już inaczej, które są dla siebie ważne. Część z nich jest przed tobą na tej ścieżce, część za tobą. Wszystkie dzielą się swoimi doświadczeniami i masz takie poczucie, że I to bardzo moje dziewczyny w klubie mi to mówią, że wreszcie czuję, że jestem na dobrej ścieżce. Wreszcie nie daję się wpędzać w poczucie winy, że to, że chcę być przy sobie i żyć w zgodzie ze sobą, to jest coś złego. Wreszcie jestem w gronie kobiet, które podobnie czują, które dają sobie to prawo. I oczywiście mają wątpliwości, mają cofki. I po to jest ta przestrzeń, żebyś nie dała się z tej drogi zawrócić. Żebyś nie dała sobie wmówić, że jest coś z tobą. Nie, no odbiło ci, szalona, odbiło, oszalała, egoistka. Bo masz poczucie wspólnoty w grupie kobiet, które cię szybko do pionu ustawią, powiedzą, puknij się dziewczyno w głowę, co ty robisz? Znowu się podlizujesz, znowu wchodzisz w czyjeś pretensje, żądania, oczekiwania. Albo cię wesprą, kiedy jest ci źle i powiedzą, kochanie, jesteśmy przy tobie. Rodzi się niezwykła więź, niezwykła wspólna energia, nasze wspólne intencje, nasze wspólne potrzeby, ścieżki nabierają mocy i po prostu lecą do nieba, bo to robi wspólna energia, to jest krąg, to jest kobiecy krąg, który daje ci poczucie, że przynależysz do siebie, że wszystko jest z tobą okej, ale jednocześnie daje ci poczucie przynależności. Masz tu swoje plemię. I to jest takie, wiecie, dla mnie zawsze najbardziej poruszające. Takie, kiedy kobiety odkrywają, że inne kobiety nie muszą być rywalkami, nie muszą być wrednymi sukami, jak to często mówimy, że nikt tak nie dowali kobiecie jak inna kobieta. A nagle tu w tej przestrzeni widzimy, że jesteśmy różne i takie same, że pragniemy podobnych rzeczy, miłości, akceptacji, spełnienia, radości, lekkości, zabawy. I że to nie jest nic złego i karygodnego, tak jak często nasze te kręgi rodzinno-rodowe nam próbują wmówić, że pójście po siebie, po swoje właśnie pragnienia, potrzeby, marzenia, swoja firma, studia, podróż po świecie, nie wiem, malowanie, ceramika, że to nie jest żadne coś z dupy, coś, tej to odbiło, tylko że to jest właśnie piękne, że na tym polega to życie. Jeżeli więc czujesz, że przydałoby ci się takie twoje plemię, to serdecznie cię zapraszam. Teraz jest ten moment, kiedy możesz dołączyć do klubu, bo do klubu można dołączyć tylko 2 razy w roku. Mamy pierwszy semestr od września do stycznia, drugi semestr, jak na studiach, od lutego do czerwca, potem jest lipiec, sierpień, są 2 miesiące przerwy.
I wykupujesz dostęp na 5 miesięcy. Dostajesz to wszystko, o czym już mówiłam, czyli spotkania na żywo, Zoom, szkolenia, nagrane live'y z poprzednich edycji, medytacje, filmy instruktażowe, moją opiekę, ale także możliwość spotkania na żywo. W każdej edycji jest jedno spotkanie na żywo. Wydarza się w Konstancinie pod Warszawą, gdzie na żywo można poczuć tę energię kobiet, tę piękną, to bycie razem. I wśród moich dziewczyn nawiązują się przepiękne przyjaźnie. One niosą później tą wspólnotę, to życzliwe wsparcie, przyjaźń również na zewnątrz. I to jest chyba to najpiękniejsze, jeżeli słyszę, że dziewczyny się tam skrzykują z różnych miast, że się spotykają już poza klubem i nagle odkrywają, czym jest siostrzeństwo, czym jest ta piękna kobieca energia, która kreuje, która jest pełna lekkości i radości, która wspiera. Więc jeśli czujesz, że chciałabyś mieć takie plemię, trochę inne od tych, które mamy wokół nas na co dzień, przynajmniej to słyszę od większości z Was, to chcę Cię bardzo serdecznie zaprosić do tej przestrzeni. I tutaj kod dla Ciebie, za to, że wysłuchałaś tego nagrania do końca. To jest kod dla kobiet, który obniża cenę klubu, także skorzystaj. Po wpisaniu cena klubu spadnie o 10% i po kupnie klubu masz zawsze możliwość wykupienia w wyjątkowo niskiej cenie tego spotkania na żywo. Czyli jak kupisz klub, dopiero wtedy możesz kupić spotkanie na żywo, bo to jest tylko dla klubowiczek i zagwarantować sobie za symboliczną kwotę miejsce na zjeździe klubowiczek, gdzie będą warsztaty, spotkania, bycie razem, celebrowanie, radość i zabawa. Więc cóż, po prostu skorzystaj i poczuj tę kobiecą energię, bo często my kobiety w tym świecie zewnętrznym, trochę się to już na szczęście zmienia, ale do tej pory ten system patriarchalny wymuszał na nas wiele męskich zachowań. Rywalizację, walkę, kontrolę. Myśmy to przejęły pięknie. A w tych kobiecych kręgach pięknie wracamy do kobiecej energii, do bycia, do kreowania, do lekkości, do zabawy, do radości, do właśnie tej wspólnotowości, do tego dążenia do budowania mostów, a nie walki i murów.
Serdecznie Cię zapraszam. Jeżeli czujesz, że to by Cię wsparło, że nie masz tego w swoim życiu, że szukasz takiej pięknej kobiecej przestrzeni, która się pięknie wspiera, może szukasz przyjaźni, serdecznie Cię zapraszam. Tu pod tym nagraniem jest link, gdzie możesz poczytać o szczegółach klubu i kupić do niego dostęp, a po wpisaniu kodu dla kobiet cena dla Ciebie się obniży. Mam nadzieję. Do zobaczenia.